Happy hunting.
Siema, siema, witam serdecznie na moim kanale, ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek z grą Hitman 3. W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować misję, którą sobie wcześniej żeśmy rozpoczęli, o nazwie The Icon. Zachęcam Was do dawania łapek w górę, do zostawienia komentarzy pod filmikiem, do zostawienia subików z dzwoneczkiem. Reklamujcie ten kanał wśród swoich znajomych, im nas więcej, tym lepiej. No i moi drodzy widzowie, życzę Wam miłego oglądania. To jedziemy.
Cut! Cut! Can anybody tell me what that was? The prop is moving like a... I don't know. It looks terrible. I mean, it looks real. This isn't fantasy. It's an illusion. Let's convey the illusion. We are making art here.
You look dedicated, man. Good job.
Jesus Christ. Let's do another. Come on.
Say the word, I'm... Hey.
Get the remote. To jakaś kolejna okazja.
This guy. I mean, what's his problem? You know him?
Aha, super.
Hey, I am serious.
Dobra, trzeba wczytać. Nie zauważyłem tego kolesia, który mnie zaraz rozpozna. A to jest niestety poziom trudności professional. Przepraszam was. Zmęczony jestem. Właśnie, to jest problem trudności professional, więc tutaj każdy nawet najdrobniejszy szczegół jest bardzo ważny. I po prostu trzeba uważać, co się robi.
Cut, cut. I could tell the camera was moving too fast. I want it slow. I want the camera to focus on me, nice and slow. This is art, not bloody advertising. Another take.
This is just great.
Pronto.
Myślałem, że to przebranie takie super będzie, ale widzę, że niekoniecznie. Może z tym będzie łatwiej się dostać tam, gdzie chcę. A nie. Czyli jednak tamten strój strażnika. Kurde. Podnosimy różne rzeczy, mogą się przydać. Okej, dobra. To już mniej więcej wiemy, co musimy zrobić, by wszystko ładnie działało. No, dobra, chciałem coś sprawdzić. Musimy teraz zabrać ten remote trigger. Zabrany. Teraz trzeba będzie wykorzystać moment
So this time, is it going to work like I asked?
odpowiedni.
Will we witness a miracle, people? It is paramount that we get this shot.
Ten drugi musi pójść sobie stąd.
Do you understand? Because either we get this right here today, or We pack it up. Let me know when you're ready.
I jak zostanie tylko ten, to teraz zrobimy. Generator se poszedł. Musisz pójść i naprawić.
Payday next week.
Ja w tym czasie szybko tutaj podejdę.
Good work, 47. I'm sure this will be a memorable climax.
Don't go any further.
Kto mnie zauważył?
Hey, ass!
Kuźwa, nie no. I jeszcze pewnie nie ten save czytałem. No właśnie, nie ten save. Ejku.
You.
I znowu nie to, prawda? Upierdliwe na tym poziomie professional. Jeden mały błąd i wszystko się zaraz wali. Ejku.
Oh. Stay here and be safe. Uh-huh. Why? Why are you doing?
Tu raczej nikt nie wejdzie. Teraz możemy sobie spokojnie zebrać to. Teraz musimy podejść tutaj.
Hey, wait a minute.
Włączamy generator.
Looking good, man.
Good work, 47. I'm sure this will be a memorable climax.
Poprawiliśmy. Dobrze. Zapiszemy sobie. I jak będzie wracał, trzeba będzie podpalić to.
Okay, is the air ramp ready? If you try to kill me again, I'll come back and haunt you for the rest of your life. You got it? That's it, ladies and gentlemen. Pay attention. We're about ready to roll.
Może teraz się uda w właściwym momencie to odpalić.
No, just go. Just action.
Target down. Now head towards an exit.
Gotowe. Teraz trzeba uciec.
Think this film will be any good?
Hi.
A zatem misja zakończona. Moi drodzy widzowie, jeżeli odcinek Wam się podobał, zachęcam do łapy w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, do zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcam też do tego, żebyście mówili innym o tym kanale, im nas więcej, tym lepiej. A jak kiedy uzbiera się 4000 subów, zrobię jakiś konkurs ciekawy z nagrodami, więc myślę, że warto te subiki wbijać. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!